Dobra, dotarliśmy do Dobronianki. Idziemy sobie dzisiaj poglądać farmę dyni i może nakarmić lamy. Mam nadzieję, że jeszcze są.
Może lamy będą, nie?
<laughs> Może będą.
<laughs>
Piękna dzisiaj jest pogoda. Miało w ogóle padać, ale stwierdziliśmy, że nie ma takiej opcji. Wyruszamy i słoneczko.
No. Jak się bawisz, gdzie jedziesz?
<laughs> Tu mamy okaz marynarza. Jak się tylko pojawi okazja, to już <laughs> odlatujemy.
<laughs>
Udało się?
No.
A coraz lepiej mi idzie. Akcja.
<laughs>
Dobra, złażę stąd, bo coś czuję się niepewnie. No.
Dawaj, bo jak zlecisz, to nagram to, no. <laughs>
Chciałbyś mieć taki materiał. Fajnie. Jeszcze jakbyśmy położyli papę, można to zrobić.
Papę to ty możesz dostać, ty. <laughs>
Widzicie, jest nagrane.
Jest nagrane. Robisz to zdjęcie?
Pięknie! Pasują ci te kwiaty. Pomarańczowy to twój kolor.
Jesieniara, jesieniara.
Czekaj, zrobię ci.
Co tam, ziomuś? Fajny fryz. <laughs>
Śmiesznie jest. Zobacz, jak idzie. One są chyba atencyjne.
No jedzenie. Jedzenie chcę, no.
Jakimś źdźbłem trawy, nie?
Z czym?
Jakimś źdźbłem trawy.
<laughs> Tak.
Widzisz to? Farmera?
To jest cowboy, ty.
Nagraj farmera. Nagraj farmera.
<laughs>
Jaką muzyczkę teraz podłożymy tutaj?
Takie sis, kurde, to jest zdjęcie ze siostrą, nie? <laughs>
Nie przyznaję się do nich.
<laughs> Spierdala słodko.
Ty, no jakbyś sprzedawała dynię.
Tak? Czekaj.
Urodzona sprzedawczyni. <laughs>
Kupi pan? Dawaj, nagraj, odegram jakąś scenkę.
No, dawaj, no.
Dobra, no.
No, dzień dobry, ja po dynię, 300 kilo.
Podejdź. 300 kilo dyni?
No.
Czekaj, <laughs> ja muszę pomyśleć coś innego. Poczekaj, jestem przygotowana.
A, zagiąłem sprzedawczyni, no.
No, dawaj, możesz nie podrywać, dawaj.
Ale ma pani dynię.
<laughs>
Jedna, ja szukam dwie.
Jak pan będzie chciał, to wieczorem pokażę dwie. <laughs>
<laughs> O kurde.
Dobra, zbijamy się, bo to są dzieci.
<laughs> Tak, jeszcze nie ma 22, no. Dobra, rozpadało się troszeczkę i mamy tu okaz pięknej tęczy. Piu.
Że oni są tęcza, nie?
No ej, a wiesz, że na końcu tęczy jest złoto? Chodź, patrz, to jest niedaleko. Biegniemy tam, idziemy. Po złoto, ty. Garnek ze złotem.
Ej, bez kitu, jaki mały kangur.
Ej, no. Ciekawe, czy jakieś fanty ma dużo.
Ale patrz, jak stoi nieruchomo.
<laughs> Takie nie widać mnie.
Nie widać mnie. Patrz, patrz, ale uchem kręci. Słyszę.
I jaki malutki kangurek.
O Jezus, dzidziusiem.
Ojej.
Skoczy do torby chyba.
Nie, <laughs> do twojej torby, ty.
<laughs>
No, uważaj.
Zobaczysz, szykuje się. Ślicznie, to nie? Daj fotę tutaj.
Chcesz?
No a jak już bez foty to się nic. Wiesz?
Witajcie na mojej farmie Dobronianka. Jestem właścicielem od przeszło 40 lat.
Była reklama dyni.
Proszę bardzo, rzadki okaz dyni. Ksenia. Ksenia nabrała masy z zeszłego roku jesienią i trzyma do dziś.
Pół tony.
Ksenia będzie zakopana jutro z powrotem.
Ba.
Jeszcze raz, nie zauważyłam.
<laughs> To co, że nie zauważyłem. Dobra. To obiecany opening, co będziemy dekorować na Halloween.
Jezu, jak zmienię tą koszulkę, to...
<laughs> Nie. No, ona jest klimatyczna tutaj.
Widzicie, z czym ja się użeram?
Ona jest klimatyczna tutaj. Dobra, ty otwierasz.
Tak, robimy dzisiaj unboxing paczek na Halloween, bo będziemy ozdabiać, więc ogólnie mnóstwo tego przyszło. Mateusz w sumie to nie wie, co ja tam pozamawiałam, bo on się <laughs> nie zainteresował, więc będzie niespodzianka. Także zaczynamy, dobra. Ja już otwierałam, bo tam są moje rzeczy na mój strój, to te rzeczy wyjmę, żeby nie zdradzać jeszcze, co to będzie za strój. To też do mojego stroju. To też. <laughs> To też. Dobra.
Nic nie zostało w ogóle.
Chyba 5 balonów.
Ja pier...
Dobra. Uwaga. Ta-da-da-da.
Jo, kubeczki na Halloween! Jo!
Byłbyś siebie dumny. Cały zestaw. Ej, ale to jest ogólnie zarąbiste, bo tu masz tak, chusteczki, małe talerzyki, duże talerzyki i kubeczki. I teraz uwaga, to jest mocne.
Jo!
Papier toaletowy specjalny zakrwawiony na Halloween. Mocne to jest, nie?
Będzie sranie, no.
Będzie. To jakieś tasiemki do przyczepienia nieistotne, patrz. Na popcorn. Zarąbiste.
Ale nie będzie popcornu.
No one leaks. Patrzcie. Zajebiste. Kolejna rolka. Oglądałeś The Ring?
No, no.
To jest Samara wychodząca, wiesz gdzie? Z kibla. To się przykleja na deskę, to się przykleja na deskę, to będzie mocne też.
Yeah.
Mamy jakiegoś balona, ale w sumie jak nie nadmuchamy, to to nie będzie widać. Także to będzie balon dynia.
Tego balona? Balon dynia.
Ale to się później okaże. Weź, bo pomylisz. Tu znowu będzie jakaś creepy dynia. Znowu balon. Balonów to będzie chyba ze 400.
Creepy dynia.
Zobacz, kto to jest.
No.
No, zawieszka na... No, gdzieś tam też się powiesi.
Zawieszka.
Zawieszka!
Wow.
To jest ogólnie mega. To jest napis. Nie pamiętam jaki, ale taki krwawy, że w ogóle ja wyjmę jedną literkę i pokażę. I ogólnie to jest też zajebiste. Słuchaj, ty zobaczysz, jak będziesz mi pomagał to wszystko wieszać. Zobaczysz, ile będzie roboty przy tym. No i zobacz, widzisz? Takie, o. To wygląda jak love w ogóle, jak na walentynki.
Jak ci to strasznie, o nie.
Zobaczysz, zobaczysz, jak ja ozdobię, to nie będzie lepszych. To też, to nie wiem, co to jest. Jakiś pająk chyba czarny, też balon.
To są bardzo duże, to są balony z takimi krwawymi łapami, z takimi śladami, też dużo.
Co zamówiłaś?
Znowu jakiś pająk, balon, znowu pająk. Tutaj znowu jakieś balony krwawe z napisami. To nie wiem, sobie chyba przy produkcji się coś oderwało. Tu pełno balonów, bo będzie w ogóle ścianka. Zobacz, z dyniami takie. Zarąbiste. Patrz, i jeszcze dorzucili jakiegoś takiego creepy też balona.
No.
Albo tak zamówiłam.
No faktycznie.
No nic. Balonów 400 sztuk, także dużo. Jezu, już myślałam, że jakieś urodzinowe zamówiłam świeczki, ale nic bardziej mylnego. Patrz, pokażę ci, jakie to jest zarąbiste. Nie patrz teraz, nie patrz.
Czemu nie to?
A, patrz. Krwawe noże. To będzie wbite w przekąskę. Zarąbista. Dwie paczki. Teraz tak, znowu jakiś straszny balon. Ja już nawet sama nie wiem, co tam jest. Tasiemki. To jest mocne. Zamówiłam specjalny ręcznik dla gości. Też oczywiście krwawy do łazienki. Wszystko jest do perfekcji dopracowane. Wszystko. Patrz. Da, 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 da. I będzie wisiał na wannie.
Który jest materiał? No taki.
No wiadomo, że materiał to wiesz, Chiny.
Taki do dupy bardziej.
No ale to na jedną noc, nie? Dobra, tu jest jakiś to do mojego kostiumu. Sztuczna krew. Będziemy coś robić z tą krwią.
A nie, cofnij się, cofnij się.
Ui.
Sztuczna krew.
<laughs> Creepy łebki.
Creepy łebki.
Ej, ale zobacz, one są mocne, te łebki.
Czekaj, bo sobie wyciągnę.
Wyciągnij łebka.
Musimy bardziej wskazywać, wiesz?
No to róbmy tak, tylko pokazuj też.
Creepy łepek.
Creepy łepek.
Nie wiem dlaczego.
No jak to do czego? Rozrzucasz po mieszkaniu. Tutaj taka zarąbista forma, nie wiem, co jeszcze w to wleję, ale taka forma na prawdziwe palce. Zobacz, takie odlewki się robi. Zarąbiste, jakieś żelki z tego zrobię albo coś. Galaretkę tu wleję.
Galaretkę no.
Tak. Znowu setki balonów z dyniami. To jest cała w ogóle girlanda, taka cały zestaw tych balonów. Nie pan...
Boże, jakie to jest.
No ja mówiłam, będziesz dmuchał 3 dni. Nie wiem ogólnie, jak to wygląda, już nie pamiętam, to wszystko zobaczycie na ozdabianiu. Tu jest jakiś w ogóle układ balonów cały pod tą girlandę. To jest sztuczna pajęczyna. To jest do przyczepienia balonów nieistotne. Znowu jakiś creepy balon. Ciąg dalszy creepy balonów, tym razem z oczami. Tasiemka. <laughs> To jest do mojego stroju, to nie? Krwawe paznokcie nawet mam na tą okazję. Patrzcie, jakie zarąbiste. Chińczyk jak coś zrobi, to naprawdę. Zobacz to. Patrz. Normalnie fajne, nie?
Faktycznie.
Całe 7 zł.
Jakby się chcieli paznokcie, to ma.
<laughs> Zaraz jednego mi będzie brakować. Uwaga. Zamówiłam nawet Krwawe prześcieradło. Zarąbiste. Nie? To taka będzie impreza, ja ci mówię. Mati dokupił takiego świecącego duszka fajnego, na różne kolory ogólnie on świeci. Takie kupił, lampiony też, to też jest zarąbiste, powiesimy to. Tylko tu chyba świeczki trzeba do środka, nie? Czy to jest na baterię? Nie, bo jeszcze spłonie chata.
Wiesz co? Nie. No zaraz zobaczymy później.
Takie napisy jakieś, ja w ogóle nie wiem, co to jest napisane, bo jakoś niewyraźnie, nieważne, są straszne, więc generalnie w ogóle taką promkę dorwałam z tym. Nie dość, że każde z tych napisów było przecenione z 5 zł na złoty 50, to jeszcze wyszła promocja 2 plus 1 gratis i jeszcze dostałam 10% rabatu, więc <laughs> zapłaciłam za to 2 zł. No, widzisz, ja jestem marketingowcem.
Nie, no jest, widać, no.
Teraz uwaga, czaszka. Ogólnie u mnie w pracy dziewczyny w jednym pokoju powiesiły to i od zeszłego tygodnia cały czas napieprzał ten dźwięk, także generalnie śmiałam się w pracy i mówiłam dziewczynom, że zastanawiam się, czy to powieszę, bo po prostu tak to napieprzało cały tydzień, że ja już mam dosyć tego dźwięku, ale fajne, patrz, ktoś będzie pukał. Patrz, ja ci... <laughs> Patrz. Jakaś naklejka na coś z jakimiś oderwanymi głowami, nie wiem. Drapaczki do pleców.
<laughs>
Nie, no fajne. Jeszcze nie wiem na co.
A ja do buta nie można? W sensie jakbym chciał tak w bucie?
Chłopie, przecież to do sałatki jest chyba.
Ej! <laughs>
Jeszcze nie do buta.
No wiesz, jak się zakłada buty, jak taka łóżka do butów.
Nie wkładaj, bo to ja położę na miskę z sałatą.
Nie?
Mam nadzieję, że tego vloga nie zobaczą przed tym, zanim zrobię sałatkę, bo to będzie...
<laughs> Ja najpierw zużyję to na buty, a dopiero do sałatki.
<laughs> A później sałatka. Dobra, to jest też część paczki, którą dostałam od swojej przyjaciółki, która też zamówiła nam ozdoby halloweenowe. I to jest... Co to jest? A, to jest jakiś tak, na drzwi jakiś trup.
No na drzwi pewnie, nie?
Dużo tego. To jest miska creepy. Fajna w ogóle jest ta miska, nie?
No.
Tu pajęczyna halloweenowa. Ja w ogóle tam jedną już rozłożyłam. Weź podaj tą pajęczynę stamtąd. Nie będziemy jej otwierać, bo to jest to samo. Ona jest taka fajna, świecąca. O, i takie fajne dwie świecące pajęczyny. W ogóle mega to. Jeszcze zastanawiam się, gdzie to powiesimy. A weź naciśnij. Tam. No, tu. No. Dynię. Ta, da, da, da. Fajna. Ona jest w ogóle też świecąca, tylko oczywiście baterię trzeba do wszystkiego.
Ale poka, muszę zobaczyć, jakie są baterie tutaj, wiesz.
No właśnie, ja ci później wszystko powiem, bo to baterii brakuje, no.
Tu jest ogólnie mniejsze. A czekaj, a może jest tu bateria, zobacz.
A, zawleczka była, no to super, czyli podkładali.
Trzeba wyjąć. No. No widzisz, no.
Zapal. Pali się?
To jest zapalone. Bo
Aha, czyli to jest takie... A, bo to nie będzie tak...
No, bo jest jasno po prostu, nie?
No jak będzie ciemno, to będzie git, ale na razie nie widać. No to super.
O, widzisz, patrz, nie? Jak tu masz, zapalisz, widzisz?
A, no rzeczywiście, jest jaśniej. Taca na przekąski też fajna, nie?
No.
Widzisz? Ja to jakbym organizowała takie imprezy, to krwawe rękawiczki. W zasadzie to jeszcze nie mam na nie pomysłu, ale na coś na pewno się wykorzysta. Też spoko, nie?
Słomki z pająkami. I jeszcze wzięłam takie w ogóle lizaki paluchy. Oczywiście pewnie nikt tego nie będzie jadł, bo kto w trakcie imprezy halloweenowej będzie sięgał po lizaki, ale fajnie wyglądają, nie?
Nie, no kurde, znajdą się tacy.
Tak? Weźmiesz palucha?
Kurde. Znaczy ja nie, ale.
No i tu wzięłam do malowania, bo będę musiała też do swojego makijażu użyć. I chyba wszystko, no.
I to, mamy wszystko, nie?
Tak, mamy wszystko. No co, będziemy ozdabiać i będziemy robić z tego też fajnego vloga.